Dziękuję bardzo. Mam na imię Ula, jestem alkoholiczką. E, ojej, stresuję się troszkę. Takie kombo, krok i tradycja, ale no zobaczymy, jak mi to wyjdzie. E, Krok szósty. Jeżeli na powyższe pytania możemy udzielić zadowalających odpowiedzi, to następnie patrzymy na krok szósty. Podkreśliliśmy, że gotowość jest niezbędna. Czy jesteśmy teraz gotowi, by Bóg usunął z nas wszystkie te rzeczy, które uznaliśmy za niewłaściwe? Czy możemy je teraz zabrać? Czy może je teraz zabrać, wszystkie co do jednej? Jeśli wciąż kurczowo trzymamy się czegoś, czego nie chcemy oddać. I to jest wszystko na temat kroku szóstego z Wielkiej Księgi. Powiem szczerze, że w momencie, kiedy był mi przekazywany program, kiedy stawiałam kroki, w ogóle nie zwracałam, nie zwróciłam większej uwagi na krok szósty i siódmy. Tak skupiłam się na innych krokach, że ten szósty, siódmy jakoś mi przeleciał. Krok szósty i siódmy stał się dla mnie ważny około roku temu. W tej chwili mam prawie trzy lata trzeźwości, czyli po dwóch latach trzeźwości zwróciłam uwagę na krok szósty i siódmy. I teraz tak, co on dla mnie oznacza? Krok szósty. Po pierwsze, poznałam w kroku czwartym, piątym swoje wady, swoje braki. W kroku siódmym jest mowa również o brakach i bardzo mi się podoba to słowo, ponieważ, ponieważ nie wiem na przykład, czy niekochanie siebie, czy niedbanie o siebie można uznać za wadę, za brak, więc podoba mi się to słowo brak, jest jakby szersze, więcej obejmuje. Ja już wiem i naprawdę wierzę w to, że ja nie jestem w stanie poradzić sobie ze wszystkim, z niczym. Jestem, mam bardzo mocno postawiony krok trzeci. Wierzę, że wszystko jest tak, jak ma być. Natomiast wierzę również, że bardzo dużo zależy ode mnie, od tego, czy ja będę coś robiła. Czyli stosowała się do dwunastu kroków, do różnych rzeczy, do zatrzymywania się, do szukania, żeby nie było po mojemu, do robienia, żeby nie było po mojemu. Tak samo emocje. Ja nie jestem w stanie sama poradzić sobie ze swoimi emocjami. Nie jestem w stanie ich przerobić, zagłuszyć, przezwyciężyć, nie wiem jak to nazwać.
Wiele razy modlę się o odebranie jakichś emocji, ponieważ mimo iż czuję, że jestem bardzo spokojna, to pojawiają się w moim życiu takie sytuacje, że coś tam mną targa. Powierzenie jest. Powierzenie jest i ja powtarzam, bądź wola twoja, a nie moja. Wiem, że wszystko jest po coś, ja naprawdę w to wierzę, ale mimo wszystko gdzieś tam wszystko we mnie buzuje. No jedyną, jedynym rozwiązaniem na ten moment, jakie znam, jest modlitwa. I powiem wam, że naprawdę, naprawdę mi to pomaga. Nie wiem jak, ale ja już nie muszę wiedzieć jak. Ważne, że mi to pomaga. Oddaję, oddaję swoje emocje, oddaję swoje zachowania, oddaję swoje wady, oddaję swoje braki. Miałam, choć powiem wam, że stawianie tego szóstego kroku to ja już miałam trochę wcześniej. Pamiętam, jak na początku mojej drogi opuściła mnie obsesja picia i tak dalej, no ale dalej byłam nałogowym palaczem i tak stwierdziłam sobie, że rzucić palenia to mi się nie chce, ale gdzieś na meetingu usłyszałam, że ja mogę się pomodlić o chęć do rzucenia palenia. No i słuchajcie, zaczęłam gorliwie się rzucić o chęć do rzucenia palenia, żebym chociaż się ta chęć pojawiła. Nie mija dwa dni, a mi przychodzi taka ogromna kara finansowa. Ja siedzę w pracy i liczę, ile mnie kosztuje palenie papierosów. I ja mówię tak, matko, czy ja się nie modliłam o chęć do rzucenia palenia? No to mam. U mnie są takie przykłady, naprawdę z mojego życia są takie przykłady. I ja po prostu w to mocno wierzę. I ja mam gotowość na to, żeby Bóg usunął wszystkie moje braki i wady charakteru. Pamiętam, jak kiedyś, kiedyś, wiele lat temu moja przyjaciółka powiedziała do mnie, że ludzie się nie zmieniają. Że ludzie takie, jakie mają charakter, taki będą mieć i ludzie się nie zmieniają. I ja zapamiętałam te słowa, nie wiem dlaczego, to było wiele lat temu i ja myślałam przez wiele lat, że ona ma rację, że tak jest. W tej chwili, po tych trzech latach, będąc we wspólnocie, będąc na programie, ja naprawdę wierzę, że ludzie się zmieniają, że mogą się zmienić i mogą się zmienić wewnętrznie również. To wiecie, ja, moim brakiem było również nieczerpanie, nieczerpanie radości z życia, z małych rzeczy, z, naprawdę z małych rzeczy. A w tej chwili ja się tak modliłam, żebym, żebym widziała jasne strony swojego życia, żeby te wdzięczności, co my piszemy wieczorem, tak? Ale co innego jest siedzieć wieczorem i wymyślać i, i, i tłuc, i kombinować, jakie są te wdzięczności, a coś innego naprawdę je czuć. I ja powiem wam, że ja teraz Ja naprawdę nie oglądam się na nikogo. Ja, ja jestem, jestem tu i teraz i ja cieszę się z tu i teraz. I to jest coś niesamowitego. I ja zawsze myślałam o tym, to też się modliłam bardzo długo, żeby zostało mi to odebrane, żebym miała gotowość na odebranie tego, żeby na przykład przez ta, ta pralka w głowie przestała mi wirować. Ta pralka polegała na tym, że ja myślałam, co mogłam zrobić, albo co mam jeszcze do zrobienia. A najgorzej, jak czego nie powinnam była zrobić, albo jak ja się kiedyś tam zachowam. I ja się bardzo modliłam o to, żebym ja w ogóle nie chciała tego robić. Żebym ja nie chciała wymyślać sobie tych scenariuszy, żeby ta moja głowa nie pracowała. Ja nie byłam w stanie, ja nie byłam w stanie sama nad tym zapanować. I mi pomaga modlitwa. Pomaga mi modlitwa, pomaga mi, pomaga mi ta gotowość, oddanie tego mojej sile wyższej. Coś niesamowitego, bo trzy lata temu byłam osobą bardzo pogniewaną na Boga, jakkolwiek go pojmuję i jakkolwiek go wtedy pojmowałam, a w tej chwili wszystko opieram na Bogu i na wierze. I to jest coś, coś fantastycznego i coś niesamowitego. Teraz, a, jeszcze jedno, ja się cały czas muszę, ten krok szósty i siódmy mówię od roku, bardzo mocno go wprowadzam w swoje życie. Bardzo mocno skupiam się na nim. Oczywiście nie zostawiam reszty kroków, ale ja myślę, że może na tym polega mój rozwój. I mam nadzieję, że tak będzie, na tym polega mój rozwój, że ja będę zauważała, że coś tam się dzieje i będę wracała, wracała czy sięgała po ten krok, który, który będzie mi potrzebny, tak? To mam nadzieję, że tak będzie. No ten krok szósty i siódmy teraz w trakcie mojego trzeźwienia jest bardzo mi potrzebny i jestem wdzięczna, że on jest. No dobra, teraz jedziemy troszkę trudniej. <laughs> Takiego kombo jeszcze nie miałam, kroki tradycja, ale spróbujemy. Może ja opowiem Wam troszeczkę, jak ja to rozumiem, tradycję szóstą. Tradycja szósta. Gdzie ja ją mam? Grupa A A nigdy nie powinna popierać, finansować ani użyczać nazwy A A żadnym pokrewnym ośrodkom, ani jakimkolwiek przedsięwzięciom, ażeby problemy finansowe, majątkowe lub sprawy ambicjonalne nie odrywały nas od głównego celu. E, więc tak, dla mnie ta tradycja jest jakby w miarę, w miarę, jest jakby oczywista. To znaczy tak, ja do tradycji podchodzę w ten sposób, że tradycje zostały ustanowione wiele, wiele lat temu. E, Przez te tradycje, dzięki tym tradycjom do tej pory funkcjonuje wspólnota A A. Dlatego ja z nimi nie dyskutuję, nie podważam tych tradycji i staram się ich przestrzegać. Zapoznałam się z tradycjami. Powiem szczerze, że z własnej ciekawości. Bardzo ona mi pomaga podczas niesienia posłania albo chodzenia z informacją publiczną. Tradycje dla mnie są to doświadczenia anonimowych alkoholików, które przelali, żebyśmy my nie popełniali tych samych błędów. Ponieważ szczerze, no, no dobrze, no weszliśmy może w dobę internetu i właśnie tak jak teraz jesteśmy online na meetingu i tak dalej, no tego pewnie się Bill nie spodziewał. <laughs> Ale kto by się, choć ja wiem, może się ktoś spodziewał, ale chodzi o to, że oni już naprawdę bardzo wielu rzeczy próbowali. Bardzo wielu rzeczy próbowali. Szczególnie jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to tam było, poszli strasznie w zakładanie tych szpitali, w, w współpracę z tymi szpitalami. Wiecie, to były czasy, kiedy mm, tak naprawdę alkoholika to się zamykało w psychiatryku albo do więzienia szedł. Nie było y, tak terapii rozwiniętej i tak dalej, i tak dalej. Nie było pomysłu na tych alkoholików. Po prostu nie wiedzieli, co zrobić. No i jak u nas zaczęło to A A działać, to nagle zaczęli stwierdzać, że pootwierają szpitale. Potem jako A A były problemy z finansami, no bo kto to sfinansuje? Potem ktoś finansował, to ten ktoś rządził. Pojawiało się bardzo dużo problemów. I stąd właśnie pomysł na, na tą tradycję. Moim zdaniem, jako Uli alkoholiczki oczywiście, tak? Dodatkowo w dwanaście na dwanaście bardzo fajnie właśnie jest opisane, jak nawet mieli propozycję od jakiegoś producenta alkoholi o to, żeby naszym, nasza wspólnota z nimi współpracowała i żebyśmy wypowiadali się na temat alkoholu. I oni wtedy niektórzy uważali, że to jest świetny pomysł. Natomiast jak zaczęli o tym myśleć, no to trzeba będzie kogoś do nich wysłać. Znaleźli nawet takiego rzecznika, który tam do nich pójdzie. Jest to opisane, w, jeżeli dobrze pamiętam, w dwanaście na dwanaście. I w pewnym momencie jakieś takie objawienie przyszło, że zostanie złamana jego anonimowość, że my zostaniemy wtedy połączeni, zobaczcie, z producentem alkoholi, tak? Że jak będziemy się łapać za wiele rzeczy, jak będziemy mm, łączeni z innymi rzeczami, ludziom będzie się to mylić. Na przykład, no tu będzie kontrowersyjnie, ale mam mówić odważnie tak jak ja myślę. Ja nie, ja, to jest moje. Ja nikomu nie narzucam, absolutnie. Wypowiadanie się na meetingach alanonów, narkomanów, innych uzależnionych, ale nie alkoholików. Słuchajcie, to burzy troszeczkę naszą przestrzeń. W A A zajmujemy się tylko i wyłącznie alkoholem, alkoholizmem, czy przekazywaniem programu dwunastu kroków. Mówimy o tym, że jest rozwiązanie. I tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie to, co może A A dać. I teraz ja siedzę na meetingu, słuchajcie, ostatnio. I tak, siedzi Alanonka, siedzi narkoman i przyszła nowa osoba. I ta nowa osoba, ona nie wie, gdzie jest. No bo nie wie, gdzie jest. Tutaj tak naprawdę wszyscy przychodzą, wszyscy się wypowiadają. Ze trzy osoby popłynęły tak o, na temat narkotyków, że i ja znając, znając tradycję, troszeczkę znając tradycję, uczę się tego, że tradycji mam przestrzegać ja, nie wymagać tego od kogoś innego. Natomiast ja patrzyłam od strony osoby nowicjusza, osoby, która przyszła po raz pierwszy na meeting. I ja tak siedziałam i tak słuchałam i ja sama nie wiedziałam, czy ja jestem na grupie anonimowych alkoholików. Dlatego nie powinniśmy się łączyć. Zobaczcie, wszystkie oficjalne nasze um, nie zloty, tylko warsztaty, wszystkie oficjalne strony, my nigdzie z nikim się nie łączymy. Nawet jak jestem na dyżurze telefonicznym, dzwoni osoba współuzależniona, czyli Alanon, Alanonka, to ja nie powinnam udzielić informacji takiej osobie. Ja mogę ją odesłać i taką informację powinnam udzielić, że odeślę ją do Alanonów. Natomiast ja jako alkoholiczka nie jestem w stanie wczuć się w rolę osoby współuzależnionej. Nawet gdybym nią była, to odbierając telefon anonimowych alkoholików, yy, powinnam udzielać informacji na temat tylko alkoholizmu. Yy, Tak samo jeżeli chodzi o wynajmowanie sal albo nazwy meetingów czy nazwy sal. No powiem Wam, że dlaczego nie łączymy się z religią? Program dwunastu kroków jest programem duchowym. Siła wyższa, jakkolwiek ją pojmuje. I w tym momencie, jeżeli na przykład meeting nazywa się tak samo jak Kościół, powiem Wam, że jest to szczerze mylące. No bo my tu należymy do tego kościoła, tak? No nie.
Nie łączymy się z żadną religią. Dlaczego to zostało wypracowane? Dlatego, żeby nikogo nie wykluczyć. O to chodzi. Jak powstało A A, powstawało A A, słuchajcie, była pisana Wielka Księga. Tam na początku było napisane stu wyzdrowiałych alkoholików, stu wyzdrowiałych z alkoholizmu. Coś tego typu, przepraszam, jeżeli niedokładnie cytuję. Z tego, co ja wiem, to wtedy było ich około czterdziestu, natomiast słuchajcie, byli to sami mężczyźni. Byli to sami mężczyźni, dopiero później zaczęły dochodzić kobiety, później zaczęli dochodzić ludzie o różnym kolorze skóry, później zaczęli dochodzić ludzie o różnych wyznaniach i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że temat religii jest bardzo czasem kontrowersyjny również, dlatego że bardzo wielu ludzi wierzy. Ja to szanuję, ja to szanuję, że wierzy w taką religię, która u nas jest ta wywodząca się z Kościoła. Ja, ja to szanuję. Ale teraz wyobraźmy na przykład sobie, że nie wiem, meeting się nazywa Biały Człowiek. No i, i teraz co, czarnoskóry nie przyjdzie na przykład, osoba czarnoskóra nie przyjdzie, Afroamerykanin. Matko, jaka jestem niepoprawna polityczna. Ja was bardzo przepraszam. <laughs> Nie to miałam na myśli, ale y, y, chodzi mi o takie porównanie po prostu. Y, popłynęłam trochę. <laughs> Ale no tak, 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 tak to mniej więcej według mnie wygląda. Um, bardzo dużo są grupy, które na przykład nazywały się tak jak miejsce, w którym się odbywało spotkanie, a potem się przenosiły. Tak samo jeżeli chodzi o łączenie się ze szpitalami i tak dalej, z miejscami, w których jesteśmy. Powinniśmy uczciwie płacić za wynajem, żebyśmy byli samodzielni, żebyśmy nie byli od nikogo uzależnieni, żeby nikt nie mógł nic nam kazać albo zabronić. Oczywiście prócz takich podstawowych jakby spraw gospodarza, tak, budynku czy sali, ale żebyśmy byli um, traktowani poważnie. Traktowani poważnie. Um, no byłam świadkiem sama, jak odbywa się meeting. Odbywa się meeting w takiej salce, ksiądz udostępnił salkę. Um, no i tak po macoszemu podchodzi, że salka potrafiła nie być otwarta i na przykład spotkanie odbywało się pod chmurką. I ja wam powiem, że ja jako alkoholiczka, która już przeszła te kroki, mam zgodę, mam tolerancję i tak dalej, ale mam odpowiedzialność. Były dwie nowe osoby.
I teraz co te osoby sobie pomyślą, że nie wpuszczają nas? No nie, nie wiem, no nie wiem, po prostu czułam się bardzo niekomfortowo. Nie podnosiłam larum z tego powodu ani nic. Natomiast jako osoba odpowiedzialna powinnam później iść powiedzieć, proszę księdza, czy gospodarzu, ja uczciwie płacę za salę, wynajmuję, bardzo proszę również o uczciwe traktowanie. O uczciwe traktowanie i bez, i dlatego my wtedy nie musimy się wiązać. Tutaj jest po prostu powiązanie osobowe. Są ludzie, którzy może nie chcą kogoś urazić albo coś, bo to osoba duchowna. Natomiast ja pamiętam, ale to był taki jeden z pierwszych moich meetingów, kiedy był prowadzony meeting i przyszedł ksiądz w trakcie meetingu i zaczął zabawiać nas rozmową, dyskutować, rozmawiać. I fajnie, że miałam wtedy służebnych, którzy już byli osadzeni. Bo jeden służebny powiedział, bardzo księdza przepraszamy, po meetingu możemy z księdzem porozmawiać, ale w tej chwili mamy meeting. Jeżeli ksiądz chce, to zapraszamy do nas, można dołączyć, ale chcemy, żeby ten meeting się odbył. No i ksiądz się tak speszył, speszył, wyszedł. Ale wiecie, tu nie było braku szacunku, to jest również dbanie o nas. Odbywa się meeting, potraktujmy to, my również traktujmy to z szacunkiem, traktujmy siebie z szacunkiem i poważnie. Chciałabym, chciałabym, żeby u nas było tak kiedyś tak, jak jest w tej chwili w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych, słuchajcie, wspólnota anonimowych alkoholików jest bardzo szanowana. Tam jak ludzie się dowiedzą, że należy do wspólnoty, należy do A A, bo tam nie, chyba nie używają tego słowa wspólnota, choć nie dam sobie ręki uciąć, bo tak naprawdę w wielu przekładach jest użyte to słowo wspólnota, że należą do A A, anonimowych alkoholików, to tam mówią, kurczę, super, ale się cieszę, no to fajnie. No, Amerykanie przez wiele, wiele lat to wypracowywali, więc fajnie, gdyby u nas też tak kiedyś było i mam nadzieję, że będzie. Mam wrażenie, że już teraz bardzo dużo się zmienia w świadomości ludzi na temat anonimowych alkoholików i zobaczcie, i nie przez reklamowanie, tylko przez przyciąganie. Tak jak teraz była w Warszawie na początku roku, pamiętam, mieliśmy dyskusje, jakie były, matko, tutaj z jednej strony, zaraz do tego dojdę, jak coś ma się zadziać we wspólnocie A A, to tak wolno się dzieje, bardzo wolno.
Jak dla mnie. Bo ja jestem krótko i dlatego mi się wydaje, że to działa jak żółw. Ale przeczytałam kiedyś, że właśnie Bill W. powiedział, że to jest najlepsze rozwiązanie do rozwoju wspólnoty. Że są osoby, które szybko, szybko pomysły, robimy, działamy. I są osoby, które powoli, pomału, zaczekaj, może nie, może to. I wtedy jak się ścierają takie dwie osobowości, takie dwa nurty, że tak powiem, to wtedy pięknie idzie rozwój wspólnoty. No i właśnie co chciałam powiedzieć, było wymyślone, że będzie spot informacyjny w komunikacji miejskiej w Warszawie na temat wspólnoty anonimowych alkoholików. I była deba, debata, nie wiem ile, pół roku, rok, nie mam pojęcia. Czy na tym ma być syrenka warszawska, czy ma nie być syrenki? No, tutaj o koszta chodziło. O matko, ile było rozmów. Ale wiecie co, to dobrze. To dobrze. Ja bardzo cenię to we wspólnocie, że każdy może powiedzieć swoje zdanie, że jednak jest to wszystko przemyślane. Nie było tej syrenki, dlatego że nie łączymy się z nikim. Mamy być samowystarczalni, samowystarczalni i nie użyczamy nazwy A A nikomu. Dlatego teraz no, widzę, że B S K bardzo mocno działa, bardzo wiele inicjatyw ze wspólnoty A A zostało pozbawionych nazwy A A, co uważam za działanie bardzo, hmm, z jednej strony bardzo dobre. Z jednej strony bardzo dobre, bo, bo tak jak mówię, w tej chwili mam wrażenie, że szybko się rozwijamy, szybko idziemy, chcemy więcej, mocniej. A fajnie, że ktoś, że ktoś myśli i fajnie, że te służby niższe, że te intergrupy, które są niżej od grup, regiony, krajówka, że one mają pieczę nad tym wszystkim. One widzą to w całości, oni widzą to w większej perspektywie. I na mo- moje zdanie, o patrzcie, ocenie poddałam już, o będę dzisiaj się modlić o odebranie nowego braku. <laughs> Ale myślę, że to fajnie funkcjonuje. Myślę, że to naprawdę fajnie funkcjonuje. Ostatnio byłam na wyjeździe. Ten wyjazd zawsze był, te wyjazdy organizowane przez tą grupę ludzi zawsze były pod szyldem A A. Tym razem były pierwszy raz nie pod szyldem A A. I ja pojechałam na ten wyjazd. Oczywiście nie jako do A A, absolutnie. No i powiem wam, że znowu spojrzałam z perspektywy nowicjusza. I co jeszcze? Był tam nowicjusz, któremu się to nie podobało, to, to, to. A ja mu, no i tam kolega, pamiętam, jak pamiętam, widziałam, jak go tam przekonywał, sam o tym opowiadał, że nie łącz z tego A, to nie jest A.
To nie jest A A. No to jest bardzo duża odpowiedzialność dla mnie, ponieważ mi zależy na wspólnocie, dla mnie to jest bardzo duża odpowiedzialność. Robię też, co już kończę, bo chyba już mi się czas kończy. Patrzcie, patrzcie, jakoś gadam i gadam. Robię coś spoza A A. Robię coś spoza A A. Natomiast widziałam, jak dołączyłam do ekipy, widziałam, że było użyte właśnie słowa, wyra-, litery A A. No i słuchajcie, ja tam świeżyna na tej grupie i mówię do tych ludzi, że tak, wiecie, to A A to tak może nie bardzo, no jednak znamy tradycję, zależy nam na wspólnocie, no nie łączymy, a ani A A się nie łączy z nami, nie mam y, też powiedzmy temat alkoholizmu, ale nie łączymy się z A A, więc może warto by było tą nazwę zmienić. No i ja sobie już myślę, już mnie tam wyrzucą, już mnie zhejtują, już dopiero przyszłam, już mnie wyrzucą. I wiecie co, dwa dni później zadzwonili do mnie i mówią, Ula, masz rację, wiesz, zmienimy tą nazwę. E, nie zauważyliśmy tego. W takim rozpędzie to poszło, nikt nie zwrócił na to uwagi, to o tym powiedziałaś, no my się tam przyjrzeliśmy, faktycznie zmienimy to. A ja sobie myślę tak, Boże, jaką ja mam wdzięczność. No czułam, że jestem wśród trzeźwiejących alkoholików, którym zależy na wspólnocie, że nie tylko mi, ale również im. Więc można. To nie chodzi o to, że mamy nie popełniać błędów. Nigdy nie będziemy doskonali. Natomiast jeżeli zauważamy jakieś błędy, to starajmy się, ja przynajmniej staram się je naprawiać i staram się je korygować. I zależy mi na wspólnocie i, i staram się trzymać wszystkich tradycji. A jeżeli mi coś chodzi po głowie, to mam z ludźmi, z którymi mogę porozmawiać, czy tak powinno być, czy tak jest okej. I nawet nie co on uważa, tylko jakie jest doświadczenie A A, jak sobie radzą z tym inne grupy, jak robią inne grupy. Cieszę się, że mam takich ludzi wokół siebie, mam za to ogromną wdzięczność. No to z mojej strony chyba wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam nadzieję, że nie przynudzałam za bardzo. Dziękuję. Tak, oczywiście, proszę. Tylko nie trudne, takie, żebym znała odpowiedź. Nie, żartuję. <laughs>